Przychodzi moment, gdzie to nic nie działa, półśrodek nie działa. Musisz wejść w proces uwalniania traumy i odkrycia tych przekonań, wybaczenia. I to jest z poziomu i ciała, i umysłu, i ducha. Dlatego tylko holistyczna terapia jest skuteczna. Bo nie można pracować tylko z ciałem, bo to nic nie pomoże, to pomoże na chwilę. Z umysłem, jak sobie prze mindset zmienisz, czy to ci ulży w cierpieniu? Może ci chwilowo da, nie wiem, lepszą pracę, na chwilę ci się poprawi relacja. Ale praca tylko z umysłem, z mindsetem również nie załatwi sprawy. I jeszcze problemy, których nie można załatwić na poziomie ani umysłu, ani ciała, załatwia się na poziomie ducha. Robi się procesy kwantowe. Patrzy się z duchowej perspektywy na lekcje duszy i tak dalej i dopiero wtedy razem to wszystko działa, działa cuda. I dlatego na holistyczną terapię nie chodzi się trzy cztery lata. Nie chodzi się co tydzień po godzinie, tak? I, i cały czas się bez zmian jest. Nie, na holistyczną terapię chodzi się kilka razy. U mnie programy holistycznych sesji mają sześć, osiem albo dziesięć sesji. I to wystarczy. Czyli w, maksyma-, w dwa lub trzy miesiące możesz puścić cały ból, całe cierpienie ze swojego życia, u-, oczyścić energię w domu rodzinnym, zrozumieć, za czym ty za tą zagranicę uciekłaś, czy uciekłeś. I że tam odkryć, że to wcale ci nie dało szczęścia, tylko jeszcze większe cierpienie. Ale mogło być taką ulgą też na traumę, bo dystans od rodziców na jakiś czas, od toksycznych partnerów jest dobry, ale przychodzi moment, gdzie ty i tak musisz się zmierzyć z tym i po prostu wybaczyć, zaakceptować, odpuścić, bo inaczej będziesz cierpieć. To nienawiść na przykład, gdzie macie migreny, bolą was głowy. Nienawiść na przykład mm, e, nieuwolniona będzie się, jak będzie się manifestować? No będą cię bolała, będzie cię bolała głowa, e, będziesz e, wybuchać agresywnie e, na kogoś, nie wiem, na zwierzę, e, na dziecko, e, na znajomego, tak? A tak naprawdę ta złość czy nienawiść jest do rodzica. I oczywiście do siebie. Jak nienawidzisz rodzica, czyli i siebie, więc sobie dowalasz, tak? Dowalasz swojemu ciału i dowalasz po prostu sobie.